Dom mody Versace wszedł do świata perfum w 1981 roku, kiedy Gianni wypuścił swój pierwszy zapach dla kobiet. Męskie kompozycje pojawiły się nieco później. Już w 1984 roku świat poznał Versace L'Homme, klasyczną i elegancką wodę toaletową, która zapoczątkowała długą tradycję zapachów dla panów. Co ciekawe, była to odpowiedź Gianniego na rosnącą popularność męskiego perfumiarstwa w latach 80., kiedy luksusowe domy mody zaczęły traktować zapach jako przedłużenie stylu życia. W 1990 roku marka zaprezentowała Versus for Men, pochodzący z linii Versus, stworzonej specjalnie dla Donatelli. To właśnie Gianni podarował jej tę linię jako prezent i przestrzeń do eksperymentów. Kilka lat później, w 1996 roku, ukazał się jeden z najbardziej poetyckich zapachów Versace, The Dreamer. To szczególna kompozycja, bo była ostatnim męskim zapachem wydanym za życia Gianniego Versace zaledwie rok przed jego śmiercią. Nowe tysiąclecie przyniosło świeży kierunek. W 2003 roku pojawił się Versace Man, a 2 lata później jego lżejsza letnia odsłona Man eau Fraiche. Ten zapach szybko stał się klasykiem wakacyjnych wyjazdów dzięki soczystym cytrusom i nutom białych owoców. Magazyn GQ nazwał go wręcz The Ultimate Summer Holiday Fragrance. Kolejny przełom nastąpił w 2008 roku, kiedy na rynek trafił Versace pour Homme. Była to odpowiedź domu mody na potrzeby nowoczesnych mężczyzn, którzy chcieli czegoś eleganckiego, ale jednocześnie uniwersalnego na co dzień. Zapach ten do dziś pozostaje bestsellerem w wielu perfumeriach. Rok 2012 to debiut Versace Eros, zapachu inspirowanego grecką mitologią, co idealnie współgrało z fascynacją Gianniego antykiem i słynnym logo meduzy. Linia Eros stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych w historii marki, a w kolejnych latach doczekała się licznych wariantów, m.in. ognistego Eros Flame. W 2016 roku do kolekcji dołączył Dylan Blue Pour Homme, kompozycja z pazurem stworzona dla młodszej, dynamicznej publiczności. Jego morsko-aromatyczny charakter odzwierciedlał nowoczesne podejście Versace do męskości. Dziś portfolio męskich perfum Versace wciąż się rozwija, a każda nowa premiera, aż po najnowsze kompozycje z 2025 roku udowadnia, że marka nieustannie balansuje między klasyką a nowoczesnością, czerpiąc inspirację z własnej historii i nieśmiertelnej estetyki Gianniego. Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was na kolejny odcinek Garderoby Zapachów. Tym razem wstęp już za nami, więc od razu przejdźmy do rzeczy. W tym odcinku obiecałem Wam, że przeprowadzimy sobie taką małą podróż sentymentalną do świata Versace i powiem Wam, że dla wielu początkujących kolekcjonerów Versace to jest dobre miejsce, żeby zacząć swoją kolekcję. Głównie dlatego, że mamy tutaj Do czynienia z wieloma doskonałymi, klasycznymi zapachami, które jednocześnie są zapachami tanimi. A to oznacza, że możecie szybko wzbogacić swoją kolekcję, nie rezygnując przy tym z jakichś innych zakupów i nie wydając na nią wielkiego majątku. Przepraszam Was, że tak zerkam sobie tu na bok, ale otwieram Fragrantikę, bo wszystkich tych nut i historii wszystkich zapachów nie jestem w stanie spamiętać. Natomiast jednocześnie muszę Was ostrzec, dlatego że gdybyście chcieli zacząć swoją przygodę z Versace, to wracając do tych korzeni męskich perfum Versace, natkniecie się na no, sporo zapachów dzisiaj już może trochę retro. I pierwszym z takich zapachów, na który raczej bym uważał, jest Versace L'Homme. Versace L'Homme to taka kompozycja, która, jak wiecie z filmu, ukazała się w 1984 roku jako jeden z pierwszych, jeśli nie pierwszy, czy może drugi męski zapach Versace. No i gdyby tak spojrzeć na składniki, mamy cytrynę, bazylię, bergamotkę, petit grain, nuty zielone, goździk, cynamon, paczula, drzewo sandałowe, róża, cedr, jaśmin, skóra, mech dębowy, piżmo, wanilia, labdanum, ambra i tonka. No to wydaje się, że wszystko jest ok. Natomiast pamiętajmy o tym, że czasem nuty nie świadczą o tym, jak zapach pachnie, dlatego że często mamy też do czynienia z różnym sposobem ich mieszania i miksowania i blendowania i wystarczy, że mamy troszkę inne proporcje, nawet jeśli nuty i akordy zgadzają się z dzisiejszymi standardami, to ten zapach już pachnie inaczej. I to jest zapach taki bardzo retro, jeśli spojrzymy na niego według dzisiejszych standardów. Taki trochę jak Brutal, taki trochę jak Wars, taki trochę jak wody kolońskie. Jednocześnie z takim mocnym, fużerowym, paprociowym brzmieniem. I to, że tu są te cytrusy, to ok, ale to nie są takie nowoczesne cytrusy jak dzisiaj. To, że jest skóra, to ok, ale to nie jest taka skóra, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni dzisiaj. Więc bardzo fajny, klasyczny, fużerowy, ciężki, Choć świeży, ale ciężki w sensie, wiecie, takiej naszej dzisiejszej tolerancji i naszego przyzwyczajenia do tego, co jest w zapachach normalne. Ciężki dla dzisiejszych nastolatków, dwudziestolatków, dwudziestopięciolatków. Ciężki do przejścia. Nie ciężki, jeśli chodzi o samą kompozycję. No ale może się kojarzyć już trochę z taką, wiecie, kostką toaletową, z jakimś odświeżaczem powietrza, z takim, mówiąc bardzo brzydko, z szacunkiem dla wszystkich dziadków, dziadkowym zapachem, który na pewno świetnie spełniał swoją rolę 40 lat temu, ale dzisiaj to już no, trochę trąci myszką. Tak, następny zapach, nie pamiętam, który był kolejny w kolejności, czy Dreamer, czy Blue Jeans, bo gdybyśmy tak chcieli chronologicznie, to Blue Jeans był chyba pierwszy. Tak, 94 rok. I znowu, wiele osób widziało na pewno ten zapach na lotniskach, w różnych sklepach bezcłowych. On jest zazwyczaj bardzo tani, kosztuje 60, 70, 80 zł. Można go dzisiaj znaleźć też w drogeriach. Jest już trochę bezpieczniejszy niż Versace L'Homme, ale to dalej na dzisiejsze czasy jest zapach już trochę retro. To jest rok 94, czyli 10 lat później. No i ten zapach ewidentnie jest bardziej świeży, bardziej morski, bardziej współczesny niż Versace L'Homme. No ale ciągle na dzisiejsze czasy trochę nie przystaje już do tego, czego byśmy oczekiwali po zapachach w dzisiejszych czasach. Mnóstwo znowu składników: cytrusy, bergamotka, anyż, drzewo różane, bazylia, mnóstwo kwiatów, lawenda, róża, goździk, jaśmin, geranium, szałwia, heliotrop. Powinno być trochę pudrowo, ale bardzo pudrowo nie jest. Jodła, konwalia, wanilia, tonka, drzewo sandałowe, irys, piżmo, cedr, ambra, paczula, wetyweria. To bogactwo czuć, ale ten zapach jest taki mocno piżmowy. Niektórzy powiedzą, że pachnie trochę spoconym ciałem, niektórzy powiedzą, że ma trochę taki wydźwięk bardziej zwierzęcy. Tak się wtedy robiło zapachy, to jeszcze jest, to wiecie, to jest ten sam moment, co CK1 i kilka lat po <clears throat> Cool Water, ale to jest jeszcze takie klasyczne podejście do świeżego zapachu. Na pewno łatwiejszy niż Versace L'Homme, na pewno znajdą się tacy, którzy mogliby jeszcze dzisiaj używać Blue Jeans i będzie im ten zapach pasował, ale jednak retro. Kolejny zapach, który ja bardzo lubię, ale wiem, że wiele osób ma z nim problemy, to ten, który kojarzycie już z tego wstępu filmowego, który dla Was przygotowałem, czyli The Dreamer.
I to jest no, dzisiaj zapach uważany również za dość trudny i za dość ciężki. Chociaż powiem Wam jedno. <laughs> No właśnie. Flakon wygląda tak, taki prosty flakon. One wszystkie, to znaczy wszystkie, te dwa nie mają tutaj korków. Pamiętajcie o tym, nie próbujcie tego zdejmować, bo te atomizery są wbudowane jakby w te korki. To jest zapach zgoła inny, taki lekki, pudrowy, mydlany. Ale wiecie, co mi przypomina? Przypomina mi Imagination od Louis Vuitton. I wcale bym się nie zdziwił, gdyby Imagination było w jakimś sensie inspirowane Dreamerem. Tu jest marzyciel, tam jest wyobraźnia. Coś jest na rzeczy. Lawenda, szałwia, mandarynka, tytoń, róża, goździk, geranium, tonka, jodła, wetyweria i cedr. Jest to zapach taki właśnie senny, taki delikatny, lekko pudrowy, lekko lawendowy, lekko różany, ale w takim wydźwięku właśnie a la Imagination. Trochę mydlany, trochę aldehydowy. Tego tytoniu ja tutaj w ogóle nie czuję. No, jeśli chcecie poznać klasykę Versace, to The Dreamer możecie kupić za mniej niż 100 zł. Warto go poznać, choćby ze względów takich czysto naukowych, mniej może praktycznych. No i potem wchodzimy w całą kolejkę Versace Pour Homme i to już jest zapach, wybaczcie mi, bo akurat mam tester bez korka, który swobodnie mógłby być używany do dzisiaj i jest przez wielu używany do dzisiaj. Zapach bardzo lekki, bardzo świeży. Z tą świeżością taką bardzo elegancką, ale też lekką, sportową, minimalnie kremową. Nie wiem, czy są jakieś osoby, które tego zapachu nie znają. <clears throat> Natomiast bardzo cytrusowe otwarcie. Tak? Tu już Alberto Morillas przejął pałeczkę i widać jego wpływ. Bergamotka neroli, <clears throat> cytryna, trochę hiacynta, cedr, szałwia muszkatołowa, geranium, piżmo, tonka i ambra. Jest bardzo świeżo, jest już tak nowocześniej, mimo tego, że zapach jest z przełomu 2007-2008 roku. Zdecydowanie widać różnicę już pomiędzy różnicę klas między tymi poprzednimi trzema, które Wam prezentowałem. I Versace Pour Homme to do dzisiaj jeden z lepszych, świeżych, letnich zapachów dostępnych na rynku, który można zdobyć za grosze. No ja dlatego właśnie mam tester, że zapłaciłem za niego chyba 140 zł. Trzeba wiedzieć, gdzie szukać, ale wpiszcie w jakiejś wyszukiwarce perfum i znajdziecie. I potem, jak wiecie, pojawiły się różne wersje, różne iteracje, różne flankery właśnie Versace Pour Homme. Jednym z nich był wasz ukochany Dylan Blue, o którego prosiliście mnie już milion razy, a ja zawsze, wybaczcie, bo nie jestem wielkim miłośnikiem Dylan Blue. Uważałem, że to zapach jak wiele innych, ale trzeba mu przyznać jedno, to jest zapach do dzisiaj hypowany, do dzisiaj uważany za jedno z lepszych, jeśli nie najlepsze dzieło Versace. Tu również Alberto Morillas i mamy bergamotkę, nuty wodne, grejpfruta, liść figi, ambroksan. Jeden z takich zapachów, gdzie ten ambroksan rzeczywiście zaczął odgrywać istotną rolę. Czarny pieprz, paczula, liść fiołka, papirus, kadzidło, piżmo tonka i szafran. I rzeczywiście, no to jest już taka świeżość i pieprzność, i przyprawowość, bardzo nowoczesna, bardzo współczesna, taka trochę jak Dior Sauvage, w tym dobrym znaczeniu, niekoniecznie obciachowym. Naprawdę, jeśli mam polecać komuś jakiś uniwersalny zapach od Versace, to Dylan Blue, mimo takiej mojej zawsze pewnej nieśmiałości, Dylan Blue mogę polecić i powiedzieć, że każdemu się spodoba. Że będzie na tyle uniwersalny, że można go właściwie stosować przez cały rok na każdą okazję, bo ma i te aspekty świeże, i wodne, i takie lekko kadzidlano-dymne, aromatyczne. Jest tutaj taki niepokojący, paczulowo-piżmowy gdzieś tam refleks, ale myślę, że do dzisiaj, a też tester kupicie za niecałe 200 zł, 150 może, dobry wybór właściwie dla każdego na każdą okazję. Natomiast jak wiecie, w tej linii no, Versace eksperymentowało również z innymi zapachami i mamy kolejny zapach, często oceniany wyżej, a mało się o nim mówi, to znaczy Versace Pour Homme Oud Noir. I tutaj mamy do czynienia z zapachem no już takim cieplejszym, korzennym.
Trochę drzewnym, trochę paczulowym, trochę aromatycznym, trochę udowym, bo tutaj ud oficjalnie jest w składzie, ale dla mnie to nie jest jakiś taki ciężki, gęsty, zawiesisty arabski ud, a raczej taka jego europejska wersja. Czarny pieprz, gorzka pomarańcza, neroli, więc otwiera się rzeczywiście nie bardzo słodko, raczej tak może minimalnie cytrusowo, ale raczej przyprawowo, drzewnie. Szafran, kardamon, olibanum. Te wszystkie nuty są pozbawione tak jakby słodyczy, tak? I do tego mamy ud, paczulę. I co to jest? Eucryphia lucida. Leatherwood. Inaczej. Tak nuta zwana Leatherwood. No, rozumiem, że pozyskiwana z jakiejś roślinki. Gdzieś sprawdzę nazwę i wrzucę Wam ją gdzieś tu na ekran. W każdym razie niektórzy mówią, że to taka tańsza wersja Oud Wood od Toma Forda i może warto zacząć od Oud Noir od Versace, jeśli chcecie iść w takie klimaty właśnie Oud Wood od Forda i tym podobne, bo to jest dobry oud dla początkujących. Ciągle świeży, ciągle nie bardzo ciężki, ale już też nie dla osób, które lubią słodkie zapachy, nie dla osób, które lubią jakieś letnie świeżaki. No, dla kogoś, kto lubi zapachy drzewne, trochę takie fużerowe, trochę aromatyczne, nie na każdą okazję. Szczerze mówiąc, myślę sobie, że to byłby jeden z niewielu zapachów dobrych na pogrzeb, ale nie polecam, dlatego że potem nasz mózg tworzy sobie jakieś takie korelacje zupełnie niepotrzebne. Co my tu jeszcze mamy? No, Versace Man. Najpierw pojawił się Man, a potem Man Eau Fraiche, czy Eau Fraiche, który, jak wiecie, do dzisiaj jest uznawany za klasyk. Man Eau Fraiche, jeden z moich ulubionych zapachów na lato, jeden z najlepszych świeżaków w historii, dzięki nucie karamboli. Nie ma drugiego takiego. To jest zapach, który ma w sobie trochę pieprzności, ale mnóstwo cytrusów, białych owoców, tą karambolę właśnie. Takie nuty morskie, wodne, lekko kwiatowe. Nie utrzymuje się bardzo długo, ale to jest zapach tak niepowtarzalny, że jeżeli jest jakiś zapach Versace, obok którego nie można przejść obojętnie, co widać po zużyciu, to jest właśnie Man Eau Fraiche. No i zostaje nam seria Eros, której ja nigdy nie byłem wielkim fanem.
Ale jak widzicie, mam tester eau de parfum, tak, czyli wody perfumowanej. W wodę toaletową nie szedłem w ogóle, mam próbki, nie byłem nigdy jej fanem. Stwierdziłem, że perfum też nie chcę, bo nie dostanę tego, co w Erosie jest najważniejsze, więc wziąłem EDP. No i oczywiście, no Erosa znacie wszyscy, tak? Mięta, wanilia, cytrusy, trochę nut takich aromatycznych, jabłko, tonka, geranium, sporo drzewa, ale ogólnie mięta, jabłko, wanilia, tak? Ten zestaw do dzisiaj świetny zapach na imprezy, którego ja nie jestem fanem, no i co wam powiedzieć, tak? Obiektywnie bardzo dobry zapach, do dzisiaj można próbować. Jeżeli już mam polecać któregoś Erosa, to Eros Flame, chociaż mam tutaj jeszcze Energy jako moje ostatnie zakupowe szaleństwo <laughs> od Versace. Nie mam jeszcze Najim i raczej mieć nie będę, ponieważ testowałem go kilka razy już, abstrahując od tego, że kosztuje 745 zł za 100 ml, przynajmniej w tych renomowanych perfumeriach, to uważam, że nie jest wart nawet połowy tej ceny. Natomiast Energy, wbrew temu, co mówią ludzie, dla mnie świetny zapach na lato i jak wiecie z wielu moich shortów i filmów, towarzyszy mi zawsze, kiedy wyjeżdżam w jakieś ciepłe miejsca. No i popatrzcie, kochani, nie oceniam tych zapachów, nie chcę Wam psuć zabawy odkrywania ich samemu, ale można by o Versace mówić dużo. Nie wszyscy są fanami zapachów Versace. Nie ma wśród zapachów Versace czegoś takiego bardzo odkrywczego, może poza Erosem, który w swoim czasie stanowił pewien przełom, czy Man Eau Fraiche. Ale to na pewno linia perfum, które warto poznać i które można poznać za niewielkie pieniądze i którym warto poświęcić czas, jeżeli chcecie uchodzić za, no, amatorskich, ale jednak znawców tego, co się w męskim świecie perfumowym dzieje. Dziękuję Wam za uwagę. To na dzisiaj tyle. Jeżeli macie jakieś pytania czy propozycje do kolejnych filmów, to chętnie o nich poczytam pod spodem. Także zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.